Na, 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 na. Ha?
Hej, Aga.
Kaczer? Co ty?
Chciałem ci tylko powiedzieć, że jesteś
Czy to nie Kaczer z Agą? Co on sobie myśli? Ten dzieciak pożałuje.
O nie.
Ła!
A masz?
Plagg! Co ty robisz?
Nie ma przebaczów. To za to, że mi chciałeś Agę zabrać.
To dla mnie za wiele. Ech.
<clears throat> O nie, teraz będę obrywał. <laughs> Nie mogę! To jest takie śmieszne. Czemu ona w ogóle ma znaczek Snapchata na koszulce? Nie wnikam, okej.